Gadają, że tu węgiel będzie.
This here creek.
A dlaczego szef nie pracuje? Dobre pytanie. E, tak się zastanawialiśmy, szefie. E, kopiemy ten dół, a ty, szefie, nic nie robisz.
To dzięki inteligencji.
E, co za inteligencja?
Pokażę ci. Podnieś pięść i uderz mnie w rękę z całej siły.
Po co ruszyłeś ręką?
To się nazywa inteligencja. A teraz wracaj do roboty.
Co powiedział? E, że to przez inteligencję. Hm. Co to znaczy? Pokażę ci. Weź szpadel i uderz mnie z całej siły w rękę.